Siemanko, z tej strony oczywiście Kuba i nagrywam sobie odcinek z Survivala z Antkiem, Kapim i Piterem.
Siema. No siema.
No,
Siemaneczko widowki.
to jest survival, gdzie budujemy miasta. No tu część zobaczycie u Pitera oczywiście.
A część u
No i teraz szukamy wioski dla...
Piterka, bo on chce mieć pierwsze miasto.
No. No co? No. Dobra, dawajcie, szukamy tej wioski, nie?
No tak. Tak. Kurde, głupia krowa. No.
Aha.
No tak.
A ty chcesz na akacjowym?
Kurde.
A, dobra, spoko.
Tam słowo z jedzonkiem.
Idziecie za nami?
Czekajcie, bo ja musiałem sobie głodek dopełnić.
Dobra.
Kurde. Kurde, głupia krowa, no głupia krowo ty. No już nie wiem, gdzie jesteście. O, kurde. Ej, poczekajcie chwilę, bo chcę do was pobiec.
Dobra.
Ej,
Lecimy, dawajcie, dawajcie, lecimy. Dobra, lecimy z tymi owcami.
Ej, coś czuję, że zaraz któryś z nas może dednąć. Ej, co jest?
Ej, bo my słyszymy siebie.
Czekaj, rozłącz to. Kurde.
Halo, halo? Halo, halo? Halo, halo? O kurde. Ej, Antek, weź się rozłącz i dołącz. Teraz? Halo? No to przez Antka, to przez Antka. No, to przez Antka było, że słyszałem. Halo, halo? Halo, halo, dobra. Ej, dobra, Antek, to twój mikrofon jakoś tak spowodował, że ten.
No to.
Peter, ja dosłownie. A, już jednak nie.
Dobra, jestem koło Antka. Nie wiem, gdzie jest Peter.
Ja jestem obok niego dosłownie. Tylko chyba gdzieś.
No, to trzeba poszukać Petera.
No kurde, Ampolu, ty głupi. He. Leżysz, S.
Kurde, gdzie wy?
My zaraz z akacjowego wychodzimy chyba. Nie.
No, my jesteśmy razem. Widzisz mnie? No to chodź. Halo.
Ej, Peter, ja cię znowu zgubiłem.
O, jesteś, dobra, jestem.
Ej, kurde. Ja nie mogę, wpadłem do dziury jakiej. O, widzę was! Czekajcie. Tu, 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 tu. Santa Monica. Kurde.
O, dobra.
Nie ma Teodory.
Ej, skąd ty masz emeraldy? Dobra.
Baba, bara, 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 bara.
Kurde.
No widać to.
No. Jakoś na innych światach to szybko. A ja słyszę. Mam wioskę, mam wioskę!
Wiocha.
Wioska!
Rzeczywiście jest wiocha, wiocha. Jakiej bazy zbieram, nie?
Ale to jest Petera.
Dobra.
Ty, patrzcie! Patrzcie, co znalazłem! What the fuck? Ej, wy też widzicie, że oni są czarnoskórzy?
Nie.
Aha.
O kurde, Wolidor. O kurde! Derna, derna.
Ej, Peter, jak to masz fajnie! Masz bagna.
Ja chcę na bagnach mieć swoje miasto.
To masz tu. Tylko w sensie, zależy, czy Peter nie zabierze całych bagien. <clears throat>
Ej, Peter!
Kurde!
Kogo to?
Ej, Peter, mogę mieć miasto na bagnach? Mogę mieć na bagnach.
Ale wy nie możecie też być blisko siebie. Nie możecie być blisko miast, no.
Ale co tu robi telefon?
No chłopie, dużo. Ej, wkurza mnie to, że słyszę siebie podwójnie.
Piu, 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 bim, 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 bim.
Kurde, cicho, bo to jest podwójnie. Halo, teraz? No kurde, znowu się słyszę podwójnie. Ale to Antek ma taki jakiś dziwny głośnik. Nie wiem. Aha, dziwne.
Nie dźwięk.
Ej, mogę wam wszystkim zrobić łóżka.
Ja już mam cztery, ty nie musisz. A masz coś czarnej wełny?
Ja to
Nie, nie mam.
dwa steki, 9 wieprzowiny.
Antek, a rozłącz się do rozmowy i dołącz. Rozłącz się do rozmowy i dołącz. Halo, halo?
Okej,
Teraz jest normalnie. No to...
nie.
Nie wiem, dziwny głośnik jakiś ma. O, teraz? Teraz jest git.
No. Jej, działa.
Jej, wreszcie.
No.
To Antek po prostu musiał dołączyć. Dobra, uwaga! Teraz wielkie ten. Zaznaczanie terenu Petera.
No.
Chodź, chodź Peter i wykreśl sobie mury, nie? Się wykreśl sobie teren z na razie jednej kratki takiego czegoś, nie? Jakiegoś budulca. No tak, no rozbudowują się, nie? Tylko weź na razie, zaznacz swój teren, gdzie chcesz. Pamiętaj, że to już jest na zawsze, nie? No dobra, no to jaki chcesz na razie, nie? Zaznacz.
Majka, czemu zrepostowałeś TikToka jakimś
Dobra, dawajcie.
No kurde, villager mi do łóżka włazi, jakiś debil.
Dobra, dawajcie, idziemy wszyscy spać.
Dobra.
Dobra, poczekajcie, tylko sobie zrobię to. A sorry.
Ja mam swoje łóżko i jestem z tego dumny. Ej, a jak będziecie mieli dwie czarne wełny, to mi dajcie, proszę. Muszę sobie czarne łóżko zrobić.
No, chcę zabarwić?
No mogę, no.
No to sobie zabarw, będzie szybciej.
Dobra, teraz gdzie chcemy.
Ale pytanie, jak...
Ej, dobra, ja u Pitera w wiosce chcę mieć dom na bagnach, na pewno.
No ja też chcę mieć dom na bagnach.
To będzie smutno.
Może być to villagera?
No tak, możesz. Jak Piter na to wyrazi zgodę, bo to jest jego, nie?
No.
Żadnego domu.
Dobra.
Chociaż prawie każdy jest taki sam, ale co nieważne.
No.
Czekaj, gdzie jest jakiś... Kuba, a ty gdzie będziesz miał domek?
Ja będę miał na bagnach, chłopie, to będzie kozackie.
Wezmę sobie ten domek, gdzie jest ten, co jest... Po schodach się na niego wchodzi. Ten na sobie.
O, widzę, widzę, widzę. Siema. Ten?
O ten dom. No.
Dobra. No ten jest fajny.
Muszę go poszerzę leciutko i będę miał.
No. No i...
Ej, będą mnie któryś z was zabił.
Dobra, ja chcę.
Ej, takie nagle nie działa mi checkpoint. Dobra, działa.
No i co?
Bo chciałem mieć fulla jedzonka.
Co?
Ja mam.
Ja nie wiem.
Ja mam.
Mój brat ma iść do mojego brata. <clears throat>
Tutaj.
Dzień dobry.
Proszę.
Kasper, to jest twój dom tu? Jak na razie?
Tak. Kurde, czekaj.
Ej, dobra, nie będzie ci tu przez...
Ale tymczasowo oczywiście, nie?
Ja cię go okoruję.
O, dzięki. Dzięki, dzięki.
Masz, będziesz mnie okorował.
Ej, co? To bagien nie będzie tutaj.
Kurde! Szkoda.
Ej, bo nie wiem, żeby zaznaczyć. Ej, Kuba,
No dobra, no to spoko. To ja tylko później pójdę na bagna tutaj.
No.
No i mogę sobie zrobić. Ej, albo mam pomysł, zrobimy tu, przekopiemy te drzewo bagniste tu.
Ja w sensie ja to wykopę i po prostu zrobię z tych normalnych desek. To nie będę musiał ich kopać, dlatego że te deski są, wiesz, takie drzewne już są.
A no.
Ej.
No, ale możesz sobie też zrobić z tych bagnistych, one też są ładne.
Ja tego nie poszerzam, ja tylko to przedłużam.
No, dobra, no to dobra. To git.
Ja tego nie zamierzam poszerzać, ponieważ dla mnie jest wystarczająco.
Czyli ten.
Dobra, tak jest wystarczająco.
Ej, widzę na horyzoncie czarną owcę w ogóle.
To proszę kilnij ją dla mnie.
Dobra, spoko, kilno, kilno.
To jest o jedną kratkę. I tu. Kurde, już nie ma.
O, masz spoko domek, Antek, szczerze.
No ja sobie jeszcze go poszerzam.
Mi się bardzo podoba.
Pokaż.
Jak na razie. No.
Ej, ładny jest.
Ja...
No. Właśnie mi też się podoba ten jego domek.
Bardzo jest spoko.
O Jezu, mam trzy serca, poczekaj, bo tam się jedzonko przypalę.
Masz tam.
A jak się robi te, oto, to? Co to jest? Zobaczę sobie. Aha, bo to jest, a, to jest płotek.
Ej, Kuba, gdzie jesteś?
Jeżeli to jest...
Jak się rucha coś. Takie, że nogę wystawisz i wtedy.
Dobra.
O.
Gdzie jesteś, Kuba?
Dobra, ja lecę do
Aha, no.
Kuba.
ciebie do Antek, do domku. Ej, masz tam crafting?
Mam. Właśnie z niego korzystam.
O, fajnie, bo ja też się z niego skorzystałam.
Dobra, zrobiłem. O. O, dobra. Tutaj tak, zrobimy tak, tak. Potrzebuję płytki. Zrobiłem te płytki i teraz idę je postawić.
No.
Więc co jedną kratkę.
Kurde. Co mogę wyrzucić?
Ej, ja już wiem, jaki ja mam domek.
Ej, oddasz mi, Peter, tą wełnę? Please.
3,
Bo będzie mi potrzebna.
co 2 i
Dzięki.
co 2 i co 3. No okej. Ej, ogólnie nawet nie wiem, jak ja
<laughs> No w sumie to twoja wioska, więc największy, nie?
No tak.
Ej, to poczekaj, to tutaj jest, tutaj się kończy już twoje miasto? Tu?
No tak, to.
Czyli oficjalnie to Antek nie mieszka w twoim mieście?
No, nie mieszkam co.
No, okej. Czyli na razie to jest takie małe miasteczko, okej, rozumiem.
Nie. Dobrze.
Później.
Jego ślizg.
Stary, jak się robiło drabinki?
Ej, Antek, pozwolisz, że się tu rozłożę na chwilę u ciebie?
Jak drabinki?
No,
Ja muszę sobie poprzepalać parę rzeczy. Ej, Kasper, to ja idę ci zanieść tą czarną wełnę, bo chciałeś.
No dobra.
Kapi jest, nie wiem gdzie.
U siebie w domku.
A u siebie w domku, w tym okorowanym całym.
Tak.
Dobra, odłożyłem ci do skrzynki.
Zgodzę się. A i w ogóle to zmieniłem swój domek. I też nie jestem u Pitera w mieście.
aha, czyli ty nie będziesz mieszkał u mnie w mieście?
No, tak.
No jak sobie poszerzysz, bo później będziesz poszerzał, nie?
A ja mam, chłopie,
Ja sobie dużo ogarnę terenu, tylko najpierw sobie wezmę.
Ja już potrzebuję siekierki.
Jakby coś, Antek, to ja sobie tam przepalam <clears throat> rzeczy.
Dobra, dobra. Tak sobie tu drewno.
wiadro!
Bo ja będę sobie dokończał set, no.
Ej, ma któryś z was wiadro może?
Ja mam.
Ty masz, Peter?
Tak.
Stary, dawaj robimy nieskończone źródełko wody.
Uchle.
Bo ja też mam wiadro.
Masz, bo złapałem. A i w ogóle masz, to ci się może przydać. Bo ja tego nie chcę.
Ci mi się najbardziej przyda sobie z tych piejaków drewno.
Proszę wełnę. To na pół.
To widzisz, dałem ci.
Dobra, to nieskończone źródełko wody. To
Dobra, ja mam oficjalnie całego seta żelaznego.
ja idę oddać ten stres w
Antek, patrz, co mam! Naszą legendarną łódkę.
Ja jak sobie zrobię domek, to idę kopać żelazo.
No spoko.
A to nie są w sumie. A dobra, to jak to nie będę przerabiał, to będzie nawet ładnie.
Dobra, ja idę po jakieś fajne kwiatki.
Ale nie kupcie żelazo, debila.
Skupi.
Czemu?
Zróbmy farmę żelaza.
Właśnie, bez kitu.
A, w sumie tylko problem, nie wiem, jak to przerobi.
No to poradniczek, chłopie.
Ja też nie wiem. No to... Czy mam łóżko? Dobra, mam łóżko, dobra.
Kurde! Pająk mnie zabije. Zabije mnie.
Oby nie, oby nie.
O kurde, o kurde, o kurde. Dobra. Uf.
Ile masz HP?
Nie no, 3,5.
O, ty! Ale fajnie, ale fajnie.
O, chłop, cały dom. To jest.
Co, no to muszę skopać, żeby to później ładnie wyglądało, no?
Ty, tu jest jedno moje łóżko, właśnie.
O kurde! Creeper mnie goni.
O, akurat schodki przy piasek. Ty, jest tu gdzieś piasek.
Tak, nagrywam.
Jest tu piasek. Jest tu gdzieś piasek.
Ej, Antek, patrz, co ja ci zrobiłem fajnego, patrz, patrz. Patrz, jak fajnie.
Ja mam jeszcze 7.
Kurde. Ej, dobra, ja będę już kończył odcineczek. Kolejny odcinek zaraz wleci do... Nie, w sensie kolejny odcinek będzie u Pitera.
Ja się boję, chłopaki.
Siema!